Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Zaczynamy świąteczne filmy za trzy, dwa, jeden, start! Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem SylwiaTestuje i jak widzicie zbzikowałam już na punkcie świąt Bożego Narodzenia. Odpowiedni świąteczny sweterek, do tego czerwono-szary krasnal, a to oznacza challenge dwadzieścia cztery godziny w świątecznym nastroju. Jak Wam się podoba mój świąteczny sweterek? Czerwony z reniferkiem. Mam tutaj dzwoneczki, które wydają głośny dźwięk. No i mój renifer ma gigantyczny czerwony nosek. Wy też macie takie świąteczne sweterki? Do tego wszystkiego coś, bez czego nie ruszam się z domu, czyli kolczyki. Tym razem w świątecznym wydaniu mam tutaj kolorowe choinki. No i teraz mogę zacząć prawdziwe świętowanie. Biorę ze sobą mojego krasnala, ponoć w moim studio nagrań, gdzie za chwilę pójdziemy. Czeka na mnie jakiś super fajny prezent. Rozpoczynamy challenge, a wy bawcie się razem ze mną. Każdy z Was teraz, jak ogląda ten filmik, niech na dole w komentarzu napisze coraz bliżej święta, a każdy komentarz dostanie ode mnie przypięte serduszko. No i jestem już na miejscu, wskoczyłam do mojego studia nagrań. Oczywiście mam ze sobą mojego krasnala, który będzie mi dzisiaj towarzyszyć w całym dniu. No i zgadza się, o rany, słuchajcie, czeka tutaj na mnie niespodzianka. Cały czas jest ze mną mój krasnal, no i pilnuje chyba tego pudełka. Mój kochany, proszę z tego zejść, bo ja chcę się dowiedzieć, co skrywa się w środku. Jesteście gotowi? A, zobaczcie na to! Trzy tuby, ja to poznaję. To jest Barbie Cutie Reveal. Mięciutkie, puchate. Zobaczcie, każda laleczka jest inna. Ta jest jakaś srebrna, tu mamy fioletową. Jest taka jakaś brązowa. Dobra, wyciągam pierwszą tubę, a tutaj, jesteście gotowi, aby zobaczyć? Najsłodszą lalkę na świecie. Ta akurat będzie w przybraniu chyba psiaka huskiego. Teraz kolejna. O, jaka piękna! To jest chyba sowa. No i na końcu ten tajemniczy zwierzaczek. Brązowy to jest jelonek. Barbie ma chyba różowe włosy i ma przepiękne poroże. Ten zimowo-świąteczny odcinek zapowiada się naprawdę ekstra. No bo jak zaczynać świąteczne odcinki, to tylko z Barbie. Czuję się troszeczkę, jakby już były święta, jakbym znalazła te prezenty pod choinką. Oglądajcie uważnie, bo teraz zaglądamy do środka i jestem ciekawa, która z tych trzech laleczek spodoba Wam się najbardziej. Zacznę sobie od tego białego, mięciutkiego futerka, które wygląda, jakby miało drobinki brokatu. Patrzymy do środka, zobaczcie na to.
Ja już widzę. O rany! Jaki milutki, jaki mięciutki! To jest chyba ten piesek husky. Zobaczcie. Jak słodko wygląda. Najsłodsza lalka ever. Zobaczcie, ruchome nogi, mamy tutaj łapki, mamy też stópki, wszystko jest milutkie. No i nawet ma tutaj takie czerwone policzki. Ale najważniejsza rzecz kryje się tutaj w środku. Uwaga, ściągamy tę jakby maskę z tej piżamy. Lalka ma niebieskie włosy, ale piękne, powiedziałabym takie zimowo-mroźne. Jest wyjątkowa piękność, a za chwilę zobaczycie, jak wygląda bez tej jednoczęściowej piżamki. Oprócz lalki i tego stroju w środku były jeszcze cztery saszetki. Ja już je otworzyłam, bo chcę Wam pokazać, co się skrywa w środku. Po pierwsze, przepiękna spódniczka. Wygląda, jakby była zrobiona z jeansu. Druga rzecz to są buty, no tak, no bo jak ściągniemy jej te wielkie łapy, to musimy coś nałożyć na stopy. To są takie kozaki, kowbojki, tylko że w kolorze niebieskim. Były tam jeszcze ukryte takie uszy, to jest po prostu opaska. Każda z tych lalek ma swojego przyjaciela, a nasza laleczka ma tego słodziaczka. Niebieski, a jest to malutki, słodki psiaczek husky. Zobaczcie, wygląda zupełnie jak ta głowa naszej lalki. Od razu zaopiekowałam się jeszcze grzebieniem, który był dołączony. Jest to taka śnieżynka. Tutaj jest gąbeczka. Musimy ją zamoczyć w lodowatej wodzie. Ja już tutaj mam taką wodę przyszykowaną. Od razu wkładam tę gąbeczkę, aby mocno nasiąkła. No i później zobaczycie magię. Czas na ściągnięcie tego wszystkiego z naszej lalki. Zaczynam sobie od łapek. Teraz biorę te nóżki, zobaczcie, jak szybko to wszystko schodzi. Przerzucam lalkę na drugą stronę, ściągam jej futerko, które jest dwustronne i później będzie kurteczką. A oto Barbie w tej drugiej wersji zimowo-lodowej, idealnej na grudzienne zbliżające się święta. Oczywiście śnieżne i białe. Tak się prezentuje. No jestem nią zachwycona. Ja uwielbiam kolor niebieski. No i ta lalka, słuchajcie, przypadła mi mega do gustu. W ogóle zobaczcie na tę stylówkę. Mamy tutaj kozaczki, jeansową spódniczkę, no i to futerko. Na drugiej stronie, tak jak mówiłam, jest teraz kurteczką. Ale nie zapomnijmy o jej małym przyjacielu, dla którego mam tutaj przyszykowaną tę buźkę, ponieważ możemy ją odwrócić, zrobić tutaj takie fajne miejsce, a następnie położyć tam naszego psiaczka. No wiecie, żeby mu było ciepło i wygodnie.
Jesteśmy cały czas w świątecznym klimacie. Otwieram kolejne tuby. Została mi przepiękna sowa, no i ten jelonek, którego jestem mega ciekawa, więc jego zostawię na sam koniec. A teraz czas chyba na sowę. Tak mi się wydaje. Wygląda super. Futerko mięciutkie i milutkie, fioletowe. Ja już widzę, ale czadowo wygląda. Musicie to zobaczyć. O, wow. Co? No nie wierzę. Co ona tutaj ma? Pomiędzy rękami skrzydła! To jest naprawdę latająca sowa! Dodatkowo ma gigantyczne stopy i takie jakby getry błyszczące ubrane. O wow! Tego się kompletnie nie spodziewałam, szczególnie tych takich ukrytych skrzydeł.
Za chwilę ściągniemy jej ten strój. Jestem przekonana, że ta lalka będzie wyglądać przepięknie. Oprócz tego oczywiście w środku były aż cztery niespodzianki. Zobaczmy zatem, co się tutaj skrywa w środku. Wow, to jakie jest gigantyczne! Jakie buty! Jakie kozaki! Jakie długie! Oczywiście w kolorze fioletowym.
Zapewne to będzie jakiś grzebień. Zgadza się. Grzebień w kolorze fioletowym, taka półśnieżynka. Teraz dodatki. Jakiś strój. O nie, słuchajcie. Jeśli chodzi o dodatki, to mamy opaskę z takimi jakby piórkami, skrzydełkami. A to jest chyba coś na szyję. I na koniec zwierzaczek. Dajcie mi tę fioletową sowę. O wow, zobaczcie, jaki słodziak. No i od razu możemy porównać, że wygląda tak samo jak nasza tajemnicza lalka. Odkrywamy tajemnicę i sprawdzamy, jak ona wygląda. Uwaga, uwaga. O, ja już widzę. Faktycznie są fioletowe włosy. O wow, jakie ciemne, jakie długie, o rany, ale jakie mięciutkie, milutkie. O wow, wygląda dosyć mrocznie, zobaczcie, ma takie ciemne usta. Dobra, ściągam jej łapki. Teraz ściągam jej nóżki, te gigantyczne. No i teraz czas rozpiąć jej e, tutaj to futerko. Wiecie co, ono jest zdecydowanie dłuższe. To jest taki jakby płaszczyk. Tak się prezentuje w nowej stylizacji. Mamy kozaczki, są spodnie, jest ta kurteczka wywinięta na drugą stronę, która teraz ma gwiazdeczki i wygląda jak taka gwieździsta noc. Jest też laleczka z gadżetami, no i dajcie znać, jak Wam się to podoba. No i do naszej lalki teraz idealnie pasuje ta przepiękna sówka. Mam nadzieję, że jesteście jeszcze razem ze mną i oglądacie ten film. Krasnal mi tutaj podpowiada, że mam otworzyć jeszcze trzecią lalkę. No i jak mam odmówić, skoro to jest ta, na którą najbardziej czekam. Uwielbiam jelonki, no i jestem mega ciekawa, jak wygląda właśnie ta laleczka. Futerko wygląda przepięknie, jest mięciutkie i milutkie.
A w środku? A, ja już widzę, widzę to poroże, te takie rogi jelonka. Jest też mnóstwo niespodzianek, te, które wcześniej też były dołączone. Zatem zobaczcie, jaka słodka buźka, jakie duże oczy, jakby miały taki błysk jeszcze w oczach. Tadam, tadam! O, złote kopytka! A, zobaczcie, jak na bogato złote poroże. Mamy też złote kopyta na rączkach. A te w ogóle jakie są gigantyczne. A te spodnie to są dzwony rozszerzone na dole. Muszę ze środka jeszcze wyciągnąć te niespodzianki. Numer jeden, numer dwa. Teraz jeszcze mamy oczywiście ulotkę z pokazaną całą serią i na końcu jeszcze dwie niespodzianki. Ja wezmę najpierw tę największą saszetkę. Jestem ciekawa, co tutaj jest. Buty, ale jakie piękne, zobaczcie, brązowe kozaki. Tutaj mamy jeszcze dołączoną spódniczkę, taką w kwiatki. Znalazłam złote poroże. O M G, jak to pięknie wygląda! Złote z kwiatkami, a tutaj jeszcze jest schowany grzebień. No i najważniejsza rzecz, dajcie mi tutaj tego zwierzaka. A, zobaczcie, jaki słodziak, przepiękny jelonek. No i dla porównania, zobaczcie, jak oni są do siebie podobni.
Teraz chyba czas na najważniejszą rzecz. Musimy zobaczyć, jak ta lalka prezentuje się w środku. Ściągamy piżamkę. Różowe włosy. O wow! I to w dwóch odcieniach. Na górze mamy jasno-różowy kolor, a pod spodem nam przybija ciemny róż. Zobaczcie, jak są w ogóle pięknie zakręcone. E, teraz ściągamy kopytka numer jeden, kopytka numer dwa. No i oczywiście ściągamy jeszcze te spodnie, no i to futerko, które po przerzuceniu na drugą stronę ma różowo-białe kropki. Lalka już jest gotowa, aby Wam się zaprezentować. Tak wygląda Barbie po przebraniu, po ściągnięciu piżamy, no prezentuje się bosko. O rany, co Wam tutaj dużo mówić, to jest zdecydowanie piękność. Do tego wszystkiego jej uroczy zwierzaczek, który pasuje tutaj również idealnie. Te wszystkie złote dodatki, ta piżamka, no i oczywiście jeszcze ta głowa jelonka, wszystko jest naprawdę ekstra. Tak się prezentuje cała moja ekipa świąteczno-zimowa Barbie Cutie Reveal.
Kompletnie się tego nie spodziewałam. Nie miałam pojęcia, że takie ogromne wrażenie na mnie zrobią te przepiękne dziewczyny. Pamiętajcie, to jest najnowsza seria. I jestem mega ciekawa, którą z dziewczyn Wy wybieracie, którą chcielibyście zabrać na świąteczną przygodę.
Na koniec sobie jeszcze przypomniałam o mojej magii z lodowatą wodą. Mam tutaj mój grzebień. Jest również ta gąbeczka, mega zimna. Sprawdźmy najpierw na tej lalce, co tutaj się zadzieje. Pocieramy sobie tą gąbeczką.
Już widzę efekt. Na twarzy pojawiły się takie małe gwiazdeczki.
Wow, z kolei ta niebieska ma nieco mocniejszy makijaż. Hitem jest chyba znowu jelonek. Ma gwiazdeczki koło oczu, pomalowane oczy i mega czerwone usta.
Patrzę właśnie na zegarek, no i przyznam szczerze, że te moje dwadzieścia cztery godziny w świąteczno-zimowym klimacie mega szybko mijają. Była niespodzianka, jest mój krasnal, jest strój, ale miały być jeszcze słodycze.
Jeśli chodzi o święta, to mi najbardziej kojarzy się Kinder. No i mam tutaj takie wyjątkowe karty, jajeczka i słodkiego pingwinka.
Święta bez słodyczy? No nie, nie ma czegoś takiego. A jeśli chodzi o te małe jajeczka Kinder, to one są wyciągnięte z kalendarza adwentowego. Koniecznie zobaczcie, jak otwierałam właśnie taki kalendarz z czekoladkami i z żelkami. Jajeczka są naprawdę małe, a w smaku? Idealne. I najlepsze jest to, że one mają takie nadzienie w środku. Pingwinek i karty. Jedną z tych rzeczy zostawiam na wieczór. No dobra, pingwina. Teraz weźmy te karty. Macie ochotę zagrać w karty? Ale takie lepsze. Wiecie, nie gdzie jest as, król i dwójka, tylko gdzie jest czekolada. Te karty to jest jakiś hit. To jest moje wielkie odkrycie. Uwielbiam je. Mam wrażenie, że to jest takie ciasteczko, które w środku jest wypełnione mnóstwem nadzienia.
Muszę Wam się przyznać szczerze, że ten dzisiejszy dzień, ten dzisiejszy challenge mega wprowadził mnie w taki świąteczny klimat. No bo chyba nie ma nic lepszego niż skończyć dzień z masą niespodzianek, z laleczkami, które uwielbiam i kolekcjonuję. Zatem piszcie te listy i prośby o prezenty. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Chcecie kolejnych challenge'y? No to zaczynam już je nagrywać. Jutro rano nowy kolor i nowe wyzwanie. A dzisiaj czeka mnie już tylko wieczór w jakiejś fajnej zimowo-świątecznej piżamce z ciepłym kakałem albo herbatą. Do usłyszenia! Pa, pa!